Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj poruszymy temat, który jest, można powiedzieć, największym tabu weselnym. Będziemy mówić o licencji i zapłacie do ZAiKS-u. Naszym gościem będzie przedstawiciel Śląsko-Łódzkiej Dyrekcji Okręgowej Stowarzyszenia Twórców ZAiKS, dyrektor Okręgu Katowice Ryszard Nowosadzki.
Dzień dobry.
Więc pierwsze pytanie jest takie, czym w ogóle jest organizacja ZAiKS-u i czym się zajmuje?
Stowarzyszenie Autorów ZAiKS jest stowarzyszeniem właśnie, a więc funkcjonuje jako takie. Jest to organizacja będąca własnością twórców, samych autorów. Przeważnie autorów muzyki i utworów z muzyką związanych, a więc tekstu, aranżacji itd., itd., choreografii. ZAiKS jest koniecznym ogniwem łączącym twórcę z użytkownikiem. Ustawa nakazuje, aby użytkownik, który korzysta z dzieł autorskich, z muzyki w szczególności, uzyskał zgodę autora na korzystanie z jego dzieła. Bez ZAiKS-u nie byłoby to możliwe, dlatego że korzystamy z dzieł twórców z całego świata. W związku z tym ustalenie, gdzie znajduje się twórca, dogadanie się z nim co do kwoty byłoby nierealne. I z tego powodu już od ponad 100 lat ZAiKS tworzy swoje zasady funkcjonowania, wypracowuje standardy i na dzisiaj, po ponad 100 latach naszego działania, jesteśmy w stanie licencjonować niemal każdą nowo powstałą działalność, nie mówiąc już o wcześniejszych, polegającą na korzystaniu z muzyki, ale i dzielić i wypłacać pieniądze twórcom praktycznie z całego świata. Jesteśmy więc potrzebni, niezbędni i na pewno życzliwi dla kontrahenta. Wbrew czasami niektórym opiniom, nieuzasadnionym oczywiście, że ZAiKS jest straszny, że ZAiKS jest niebezpieczny. Tak naprawdę to nie są duże pieniądze w większości przypadków, w szczególności jeśli chodzi o wesela, ani też nie jest żadnym problemem kontakt z ZAiKS-em. Przeciwnie, jest to szansa na rozwiązanie takich problemów, które mogłyby zaistnieć bez kontaktu z nami.
Rozumiem. Bo tutaj właśnie chciałbym się skupić na przypadku, w którym rozmawiamy, że naszym kontrahentem jest para młoda, która organizuje wesele. Wiadomo, że wesele prawdopodobnie będzie się odbywać w jakimś hotelu lub sali weselnej. Z drugiej strony będzie tam również DJ oraz jakby albo DJ, albo zespół, albo może dwie nawet takie osoby. I tutaj jest pytanie, kto tak naprawdę powinien za to odpowiadać? Kto powinien opłacić u Państwa tą licencję, czy jakąś inną opłatę wnieść do Państwa?
Tak naprawdę pytanie powinno chyba brzmieć, kto za to zapłaci? A więc kto za to zapłaci?
Okej.
No, ten, który finansuje wesele, albo państwo młodzi, albo ich rodzice. Natomiast później przychodzi o to pytanie następne, kto z tymi pieniędzmi, które są przeznaczone, jak rozumiem, również na wynagrodzenia autorskie, przyjdzie do ZAiKS-u. Przyjść może każdy. Dlatego, że byłoby w najlepszym razie niefortunne, gdyby ZAiKS dyktował, że któraś z osób, które ustalają podział zadań przed weselem, ty zorganizujesz zespół, ty strój weselny, ty z kolei limuzynę. Nie wiemy o tym i nikt tego nie wie poza samymi uczestnikami. W związku z tym zapłacić za wesele może każdy z uczestników porozumienia zawartego przed nim. A więc może przyjść DJ, może przyjść pan młody albo jego małżonka, mogą przyjść rodzice, ale może też obowiązek wziąć na siebie dom weselny. Nie przesądzamy, to zależy od woli państwa, a ZAiKS jest po prostu sklepem, do którego można przyjść, zapłacić, a sprzedawca niekoniecznie, nie w każdym przypadku będzie pytał, kto będzie odbiorcą w cudzysłowie towaru.
Mhm. Rozumiem. Tutaj chciałbym, żebyśmy rozważyli jakby trzy przypadki, tak? Chciałbym, żebyśmy rozważyli na samym początku przypadek, kiedy para młoda przychodzi i chce opłacić taką opłatę i w jaki sposób się ją wylicza. Potem w drugi sposób, jak to wygląda w przypadku, kiedy zajmuje się tym sala. I w ostatnim przypadku, jak to wygląda, jeżeli na przykład bierze to na siebie, można powiedzieć, DJ albo zespół.
Niemal tak samo.
Niemal tak samo.
Niemal tak samo, dlatego że bez względu na to, czy przyjdzie DJ jakby zobowiązany przez finansującego imprezę rodzica czy pana młodego, otrzyma informację od ZAiKS-u o stawce, która jest taka sama.
Mhm.
Ona zależy od wielkości imprezy, liczonej ilością gości i w zasadzie tyle. W związku z tym dowie się o cenie, którą przedtem sam może ustalić na naszej stronie. A więc na stronie ZAiKS-u są tabele wynagrodzeń autorskich, może każdy do nich zajrzeć. Zanim więc przystąpi do wesela i do kalkulacji kosztów, może sobie te koszty, a więc wynagrodzenia autorskich, sam znaleźć.
Czyli na Państwa stronie znajdziemy licznik, gdzie wprowadzamy sobie dane odnośnie ilości osób.
A powiedział pan głębiej. Otóż rzeczywiście istnieje tabela wynagrodzeń autorskich, ale jeszcze jest pomoc dla naszych partnerów rynkowych w postaci licznika.
Mhm. Mhm.
Można więc wprowadzić dane do systemu I te dane oczywiście obejmują <clears throat> kwestie dotyczące liczby osób, wynagrodzeń DJ-ów i tak dalej. Licznik więc odpowie na pytanie, ile to kosztuje.
Rozumiem. Bardziej mówimy tutaj, załóżmy, że mamy na przykład takie wesele, można powiedzieć standardowe, na około 120 osób. Jakich stawek w granicach, jakich przedziale możemy się tutaj spodziewać? Czy to będą setki, dziesiątki, czy tysiące? Jak to wygląda?
Nie chciałbym podawać stawki minimalnej, dlatego że może utkwiłoby w pamięci naszych widzów, że ta stawka obowiązuje wszystkich.
Mhm.
Zachęcam więc do zajrzenia do tabeli i do licznika. Natomiast możemy śmiało powiedzieć, że jest to kwota oscylująca wokół 100 zł dla imprezy tej wielkości. Oczywiście z jakąś tolerancją, to przyjmijmy.
Mhm.
Na pewno, myślę, że pomyłki nie popełnię, jest to najniższy koszt z wszystkich kosztów weselnych. W związku z tym mam podstawy, żeby twierdzić, że powinien budzić najmniejsze obawy i najmniejsze emocje.
Mhm. Rozumiem, czyli niezależnie czy jakby, bo tutaj też jakby ja z racji wykonywanego zawodu też wykupuję u Państwa licencję, lecz na co innego, tak? Na przetwarzanie muzyki, no dokładnie z nośnika na nośnik. Sala też słyszałem, że taką opłatę jakby może uiścić w formie nawet ryczałtowej, tak? Czyli jakby niezależnie jakby kto tutaj zapłaci, ZAiKS zawsze jakby powinien być opłacony i w przypadku, jeżeli opłaca to sama para młoda, to jakby nie ma się też czego bać, bo ten koszt naprawdę jest niewielki, tak?
Zdecydowanie tak. Koszt jest taki, jak powiedzieliśmy, a więc na pewno nie jest to kwota jakaś porażająca. Natomiast rzeczywiście może być też taka sytuacja, że umowę stałą uzyskał właściciel obiektu.
Mhm.
Wtedy właściciel obiektu opłaca ryczałtowo, z uwagi na to, że ten ryczałt można określić w tym samym miejscu, lokal ma określonej pojemności salę, ten ryczałt można ustalić i wtedy para młoda dowiaduje się, tak zakładam, od właściciela obiektu, że tyle wynosi opłata za prawa autorskie, za muzykę,
Mhm.
albo też właściciel obiektu nie informuje i wlicza sobie w koszt oferty. Trudno mi o tym przesądzić, ale możliwe jest, że jest umowa dla obiektu i wtedy już nie ma potrzeby, żeby pan młody wnosił jakiekolwiek dodatkowe opłaty, czy DJ z tytułu odtwarzania czy wykonywania muzyki na weselu.
Mhm. Rozumiem.
Niemniej trzeba by spytać dom weselny, czy taka umowa stała rzeczywiście funkcjonuje w tym przypadku.
Rozumiem. Czyli w przypadku, gdy sala jakby ma już opłaconą, opłaca taką umowę z państwem, no to wtedy jakby para jest zwolniona jakby z tej opłaty, tak?
Tak.
To tutaj się pojawia kolejne pytanie. Jeżeli na przykład wybieramy właśnie DJ-a lub zespół, to co powinien nam zespół lub DJ przedstawić, żebyśmy wiedzieli, że on na pewno opłaca taki ZAiKS i gra legalnie?
Nie. Pary młodej nie interesuje to, czy DJ gra legalnie, czy nie. Tak brutalnie nazywając sprawę. To interesuje DJ-a, dlatego że para młoda zainteresowana jest tym, za co odpowiada.
Mhm.
A odpowiada za uzyskanie licencji na muzykę podczas wesela. Kwestia legalności bądź nielegalności nośników jest problemem samego DJ-a, który prowadząc swoją działalność musi zadbać o legalność w granicach tejże działalności.
Rozumiem.
W te granice nie wchodzi para młoda. W związku z tym, jeśli DJ ma legalnie nabyte nośniki, to w zasadzie wystarczy, żeby czuł się bezpieczny.
Rozumiem. Rozumiem. Dobrze. Tutaj pojawia się kolejne pytanie, czy jakby zdarzają się kontrole takie niezapowiedziane, kiedy na przykład trwa wesele i załóżmy przychodzi pan ubrany podobnie jak my teraz i jak pan młody i mówi: dzień dobry, z tej strony ZAiKS, czy mają państwo wykupioną licencję i czy to się rzeczywiście zdarza?
Pan młody. Powiem tak, że swoją funkcję pełnię od ponad 20 lat i przez większość tego czasu dążyliśmy do tego, żeby takich sytuacji nie było. Natomiast nie mogę wykluczyć, że w szczególnych przypadkach skorzystamy z przysługujących nam uprawnień do żądania informacji. Taką informacją może być na przykład repertuar wykorzystywany podczas wesela. Możemy więc zapukać i spytać zespół muzyczny czy DJ-a, jaki repertuar wykonuje bądź odtwarza. I to może się zdarzyć podczas wesela również, ale w przypadkach, kiedy nie jest możliwe namówienie użytkownika na uzyskanie licencji. Dom weselny gra długi czas, nie reaguje na nasze zachęty, żeby się spotkać, nie przesyła informacji, nie przedstawia tej informacji państwu młodym. Odbywa się szereg wesel, nikt nie płaci. Możemy tam wejść i korzystać będziemy z takich sytuacji, chociaż z takich możliwości, chociaż nie chcieliśmy burzyć spokoju imprezy państwa młodych i pomimo, że jeżeli zapukamy, to na pewno nie będzie to jakieś demonstracyjne, ani nie będziemy zachowywali się tak, żeby przeszkadzać.
Czyli bardziej wtedy po prostu jest na celowniku sam dom weselny, niż po prostu dana para młoda, czy po prostu dane przyjęcie, prawda?
Dyskretnie. No tak, ale jeśli ta impreza nie będzie miała licencji, no dotknie to w konsekwencji jednak państwa młodych, którzy de facto będą musieli zapłacić.
Mhm. I co w takim przypadku? Załóżmy, że już mamy taki przypadek, najgorszy z możliwych, kiedy jest ta kontrola, zdarzyła się taka sytuacja, para nie opłaciła licencji i co się wtedy dzieje?
Przychodzi do nas, opłaca i po problemie.
I wszystko. Nie ma żadnej kary, mandatu, niczego takiego.
I wszystko. Nie, nie. Od państwa młodych nie. No i to w zasadzie załatwia sprawę. My chcemy, żeby Wszystkie imprezy weselne, na których musi być muzyka i jest muzyka, były w sensie autorskim przeprowadzone legalnie. Żeby twórcy z tego weselnego tortu też mogli uszczknąć dla siebie. Taka jest intencja ustawy, taka jest zasada, taka jest wola ustawodawcy.
Mhm.
No i dobry zwyczaj, żeby ten, który przyczynił się do powodzenia, w tym przypadku sprzedaży imprezy, również miał z tego korzyść. Twórcy z tego żyją. Często, nawet bardzo często, jest to jedyne źródło utrzymania autora. Autor pisze muzykę i bardzo dobrze, niech pisze. Natomiast poza ZAiKS-em bywa tak, że nie ma go kto chronić, czytaj, wyposażyć w wynagrodzenia. Tak było w wielu przypadkach, w których twórca jedynie z ZAiKS-u otrzymywał pieniądze i przez to jakoś mógł funkcjonować.
Mhm. Rozumiem. Czyli jednocześnie tak naprawdę, tak jak wspomnieliśmy na samym początku, to nie jest duża opłata, a z drugiej strony my rzeczywiście wspieramy artystów, których muzyka leciała u nas na weselu, ponieważ Państwo są organizacją, która dzieli te pieniądze i rzeczywiście, można powiedzieć w sposób bardzo kolokwialny, no, karmi tych naszych artystów, żeby tworzyli coraz więcej, coraz lepiej.
Wyprostowałbym. Sam ZAiKS wynagradza autorów, nie artystów.
Mhm.
Artystów natomiast wynagradza STOART, a więc stowarzyszenie, które sprawuje ochronę nad tą grupą, że tak powiem, uprawnionych.
Mhm.
Dlatego oprócz ZAiKS-u należy się liczyć jeszcze z tym, że istnieje STOART, istnieją artyści, którym też się wynagrodzenie należy. Jeśli mamy do czynienia z odtworzeniem, to tam przedmiotem działania, przedmiotem korzystania jest muzyka z jakimś tytułem i z jakimiś autorami stojącymi za tym tytułem, ale jest artysta wykonawca, którego tam na miejscu nie ma.
Mhm.
I w związku z tym należą się pieniądze obydwu tym grupom, i artystom przez STOART, i twórcom przez ZAiKS. I to, co pan trafnie powiedział, że karmimy twórców. Stoi tutaj oto wydawnictwo, które ZAiKS wydał na stulecie swojej działalności. Tam znajdują się dwa albumy z bardzo wieloma przebojami. Również przebojami koniecznymi na przyjęciu weselnym.
Mhm.
Do tego zmierzam, że nie tylko w przeszłości twórcy tworzyli, a tak trochę w cudzysłowie, dla wesel, ale dzisiaj też się to dzieje. W związku z tym te dzisiejsze pieniądze, jeżeli one trafią do kieszeni tych, którzy mając talent, mogą znowu stworzyć taki utwór, po który nie można będzie nie sięgnąć na weselu. Jak choćby Jedynych rodziców mam. Mam wrażenie, że chyba bez tego utworu nie ma wesela.
Mhm.
I te pieniądze, o których pan wspomniał, trafiając do twórców, dają im szansę na to, żeby oni mogli dać z siebie to, czego pokolenia jeszcze następne powinny oczekiwać. A więc zapłaćmy te nieduże pieniądze, bo jest to potrzebne dla kultury polskiej w szczególności, ale nie tylko.
Mhm.
Nie jest to żaden podatek ani jakaś niegodziwa opłata.
Dobrze, a co na przykład w przypadku, kiedy para świadomie decyduje się na niepłacenie ZAiKS-u i załóżmy wtedy w takiej sytuacji na przykład, załóżmy, nie wiem, nie mają DJ-a, orkiestry, to jest małe przyjęcie weselne, ale jednak gdzieś tam jest tak zwany laptop z głośnikami, no i coś tam chcieliby puścić. Czy jest na przykład jakaś muzyka, którą można legalnie puścić bez opłacenia państwa licencji?
Tak, tak. Utwór jest chroniony zgodnie z ustawą do 70 lat od śmierci ostatniego ze współtwórców. Czyli jeżeli utwór ma kilku twórców, autor muzyki i dwóch, trzech autorów tekstu, bądź odwrotnie, to od śmierci ostatniego z nich utwór jest chroniony przez 70 lat. Jeżeli więc sobie sięgniemy po utwory stare, ponad 70-letnie, ale sprawdzimy w encyklopedii, kiedy zdarzyło się odejście ostatniego z twórców, to wtedy tak, teoretycznie oczywiście możemy. Możemy sięgnąć po utwory klasyków, ale znamy katalog utworów, które są wykorzystywane na weselach. Nie jest trudno ten katalog opracować, dlatego że większość, a to DJ-ów, a to zespołów weselnych, oferując swoje usługi, również przedstawia listę utworów, które wykonuje, odtwarza. No i z tej listy wynika, że grupa utworów, około setki, tyle mniej więcej możemy dzisiaj powiedzieć, że ustaliliśmy, zawsze na weselach jest odtwarzana bądź wykonywana. Także można teoretycznie sięgać po Beethovena, ale raczej gość nie będzie szczęśliwy z tego tytułu.
Mhm. Rozumiem.
A muzyka, tak jeszcze może w podsumowaniu, jeśli Państwo pozwolą, powiem, że nie jest czymś, bez czego można by się na weselu obejść. To jest oczywiście sformułowanie dość oczywiste, ale dużo łatwiej podziękować właśnie na weselu rodzicom przy okazji tej piosenki, o której powiedzieliśmy, może całego szeregu innych. Da się zapamiętać imprezę weselną dzięki szczególnej muzyce.
Mhm.
Sami Państwo młodzi pewnie będą przez lata albo może przez całe życie wspominać jakiś utwór z wesela. Tak więc muzyka, chociaż wszyscy jesteśmy przekonani, że jest potrzebna, różnie jest odbierana. Przez niektórych jako podatek, jako zbędny. Nic bardziej mylnego.
Rozumiem. Powiem panu szczerze, że mnie osobiście jakby nie musiał pan przekonywać, ale jednak przekonał mnie pan do tego, że jest to opłata, która nie jest tak naprawdę czymś dodatkowym, czymś dokuczającym, ale czymś, co tak naprawdę wspiera i ubogaca nie tylko jakby naszą polską kulturę, ale też kulturę muzyczną na całym świecie. Przez co uważam, że naprawdę warto to zapłacić, a myślę, że ten wywiad tutaj z panem sprawił, że dużo łatwiej będzie ludziom podjąć tą decyzję, a po drugie znaleźć odpowiednie miejsce, gdzie mogą to zrobić. Właśnie, jeżeli chodzi co do miejsca, w jakich miastach, to również znajdziemy na stronie, prawda? Ponieważ myślę, że w większości miast wojewódzkich są państwa ośrodki, prawda?
Zapewniam Państwa, że jesteśmy tuż za rogiem. Tych wszystkich Państwa, którzy będą nas szukać. Wystarczy się leciutko rozejrzeć. Może w internecie. No chyba najwygodniej. Można zadzwonić. Można napisać maila i okaże się, że jesteśmy. W dyrekcji naszej, ja reprezentuję dyrekcję śląsko-łódzką z siedzibami samych dyrekcji w Łodzi i w Katowicach, ale mamy jeszcze siedziby w Częstochowie, w Rybniku, w Bielsku, w Piotrkowie Trybunalskim i tak dalej, i tak dalej. I tak jest w całym kraju. W każdym regionie kraju są dyrekcje i są inspektoraty. W związku z tym naprawdę łatwo znaleźć inspektora, do którego można przyjechać, ale w wyjątkowych przypadkach ten inspektor na pewno zgodzi się przyjechać do kogoś, kto byłby tym zainteresowany. Także nie bójmy się kontaktów z ZAiKS-em. Jesteśmy instytucją, która nie tylko powołana jest po to, żeby inkasować, a później dzielić pieniądze, bo to niemała jest sprawa. I rozdzielić je na cały świat, rozesłać. Ale również po to jesteśmy, żeby pomagać, żeby informować, żeby instruować. Tak więc nie bójcie się Państwa kontaktu z nami, bo realizując swoją misję, nie boję się tego słowa, swoje zadania, pomagamy, uczymy.
Super. Więc dziękuję panu bardzo serdecznie za wywiad i za to, że pokazał pan z innej strony zupełnie ZAiKS, można powiedzieć, odczarował pan troszeczkę tą klątwę, która panowała, że to są tylko ludzie, którzy biorą pieniądze i potem nie wiadomo, co się z nimi dzieje i właściwie to po co to płacić. Myślę, że tutaj wyjaśnił pan nie tylko jakby gdzie te pieniądze idą, ale dlaczego warto to zapłacić, tak? Jakby pokazał pan prawdziwą ideę i tak jak pan wspomniał, misję waszego Stowarzyszenia Autorów ZAiKS. Dziękuję bardzo.
Ja też dziękuję serdecznie i chciałbym powiedzieć jeszcze, że też nie wiem, Skąd opinie czasami niekorzystne, ale od dawna obserwując jakby przyczyny takiego zjawiska, dochodzę do wniosku, że takie opinie wysnuwają jedynie ci, którzy się nigdy nie kontaktowali z ZAiKS. Dużo wiem, dużo mówię, ale tak w zasadzie nie wiem o czym. Zapraszamy do kontaktów raz jeszcze.
Dokładnie. Poniżej znajdą Państwo w opisie link do strony ZAiKS-u, gdzie znajdą Państwo również tą tabelę, o której wspominał Pan Dyrektor, ale także ten licznik, który pomoże obliczyć opłatę za Wasze przyjęcie weselne.